No tego to muszę, nie? Maniek, kto cię tu odwiedził? Na zdrowie!
Ahoj!
<laughs> Jest Janek! Jan Matiejka. Dzisiaj się zrobiło międzynarodowo. Ewunia nam uciekła teraz. Nie Maniek, idziemy jej poszukać i pakować się na targ staroci. No to jest zepsuty pies, no. No. I co?
O mój Boże. Słuchaj.
<laughs> To jest najlepsze, o mój Boże. A tu jest Ewunia. Ewunia przyjechała jak zwykle z czym? Ze skarbami. Słuchajcie, Ewa przywiozła wszystko. Niemieckie hełmy, a nie, to kompresor. <laughs> Piękne, piękną maszynę do szycia.
Hełmy.
E, Włocławki.
To jest jakaś lampa taka.
Co to jest?
Lampa taka, widzisz?
A taka stylizowana na retro, ja?
Adwokacka. Nie, to jest adwokacka jakaś.
A może jest retro?
Nie, nie wiem pojęcia.
Nie, chyba nie.
Słuchaj, nie wiem. Tu
Kabel ma taki chyba trochę nowszy jak retro. No, ale tu fajny, no ciekawie się. Ciekawie się prezentuje. A to jest szkło.
To jest szkło, tak, to jest szkło.
O kurczę, może ona jest stara faktycznie, tylko, tylko po przeróbce, nie?
To jest, na pewno jest stara. Nie, nie, no ona musi być stara, wiesz. Yy.
Wiesz co, jak to jest mosiądz, już sprawdzam, to możliwe, że jest stara.
No.
O kurde, to jest mosiądz.
Masz dzwonek.
Słuchaj, to jest jakaś...
Masz kurna dzwonki. Masz jeszcze, możesz sobie, możesz sobie,
No, ni, King, King of...
możesz sobie to tutaj udziabać. Weź to tak sobie.
A co to jest? A to jest moździerz?
To jest jaki moździerz taki.
O kurde, ale fanciur.
No to te takie same skarby.
Patrzcie, co Ewa poprzywoziła.
Możesz tam sobie działać tu.
Ja pierdzielę.
No zobacz. Tu masz koszyczek. Patrz, taki ładny.
Przerwa!
Tu masz taki
<laughs> Zaraz wam pokażę, co Ewa przywiozła.
koszyczek.
Ojeju, ale piękne.
Tutaj tak.
Ale piękne szkło.
Stare po niemieckie. Masz, zobacz.
A co to jest?
To jest, to ma przynajmniej siedem, osiem, nie, to ma przynajmniej dziewięćdziesiąt lat.
A co to jest, Ewuniu?
To są podstawki, to są jeszcze, tak, podstawki pod szklanki, to jest, to jeszcze z, z, od mojego dziadka, a to dziadki, dziadkowie przejęli mm, mieszkanie po Niemcach.
Pod szklanki, tak? Ze szlifowanym tym. O mój Boże.
Uciekli Niemcy i to wszystko zostało w domach.
Historia.
Historia. To jest od Ćmielów, tam jakieś pierdoły.
Ja pierdzielę. Ła! No, bym historię załatwił.
Ostrożnie, dawaj to. Dawaj to tu.
Tak jest. Dobra, wypakowujemy i pokazujemy. Tu jest jakaś elektronika, ale nie patrzyłem, co jest pod spodem, wiesz?
Ta. A, tutaj masz, o, czekaj.
Tu jest jakiś antałek.
Tu jest, a tu, we, weź to, weź to. We, weź, to jest niebieskie szkło.
Owek.
To nie, to, to, to
A, to jest baryłeczka.
baryłeczka. To masz to, czekaj.
Pięknie.
O!
Baryłeczka napchana wkrętami. Słuchajcie, tutaj Ewunia przywiozła, mówi, że to jest po niemieckie jeszcze po jej dziadku.
Tak. Tak, to jest przedwojenne na pewno.
Bardzo stary przedmiot.
To jest elektronika.
A tu zobaczcie.
Ja pier...
<laughs> Ruda na wagę.
Tutaj, czekaj. Czekaj.
<laughs> Zestaw Ćmielowa z takimi na nóżkach, takimi ciekawymi małymi.
Sprawdź, czy to będzie srebro.
O mój Boże. Sprawdź, co to za metal. Może srebro. Próby ma.
A, tutaj może ktoś będzie potrzebował. Sprawny.
Kurde.
Sprawny.
On nawet działa.
Działa. Się włączył.
<laughs>
Czekaj, to jest, to nie, to nie jest. Tutaj.
Może sprawdzę, chociaż mnie dzisiaj głowa nie boli. Ale zaraz chyba zacznie. Słuchajcie, niebieskie kobaltowe szkło.
Eee.
Taki piękny wazon. Ta butelka współczesna. Taka piękna, długa. Stare sztućce, około tysiąc dziewięćset po niemieckie. Sprawdź cenę O L X, ale jakie to jest piękne.
O, tu masz, to jest ta, to jest ta bateria nowa.
Zinc Alloy.
Masz, zobacz.
Patrzcie na ciasto. A, kran, dobrze.
Masz. Kuchenny. Sprawna, działa. Ech, jedną bańkę.
Patrzcie, ale piękne. Na pewno posrebrzane,
Nie mam pojęcia.
bo jest takie bardzo e, pociemniałe, nie?
W razie gdybyś chciał półki to je montować, to uprzejmie proszę.
No, jak widzicie, Ewa przywiozła wszystko.
Tak,
E, I coś mówiłem o Ćmielowie. <laughs> e, cukierniczka, mlecznik, dzbanuszek, wszystko bez uszkodzeń, filiżaneczki, do tego kobalty, Huta Feniks, Piotrków Trybunalski. Ewa, nie dźwigaj! Kwas acetylosalicylowy, piękne apteczne szkło, yy, talerze do rozbiórki, silniki, no po prostu patrzcie.
Moje kabelki. Proszę bardzo, kabelki.
<laughs> Dałem Ewie w zeszłym roku na długie wiosenne wieczory yy, te druty, kable i zobaczcie, <laughs> przywiozła obrane.
Służę uprzejmie. W najlepszym miesiącu.
Ja pie... Ale Ewa, ja ci tyle tego nie dałem. Tu żeś coś od siebie.
Tam jeszcze tak, bo tam jeszcze wiesz, to wszystko co było z kablami, to mi przyniesie, to wszystko za jednym kurtem.
No. <laughs> Ewa jest szalona. Tu ciekawe, czy to będzie srebro.
I za jednym kurtem.
Faktycznie chyba zamówię sobie chyba tą e, do próbowania, wiesz, tą chemię.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Takie.
No, miedziucha. A tu są srebrne styki. Zobaczcie, jakie grochy. O Jezu, a co to?
Nie wiem.
Powiedz, że to jest mosiądz.
To jest może tam ileś kosztuje na O L X, ale nie wiem.
Mosiądz.
Rękodzieło z Afryki ma około sześćdziesięciu lat. Może z Afryki.
Kurde, Ewa.
Patrz. Zobacz.
Ewa mi przywiozła całe, całe stoisko.
Rękodzieło. Afryka, to jest Afryka. To ma przynajmniej sześćdziesiąt.
Afryka dzika, dawno odkryta. No, piękne to jest.
Ewa, <laughs> ty już może nie wyciągaj.
Zobacz, może temu, może to ktoś potrzebuje do zegarka.
A co to jest?
To jest, to jest od wahadła, tylko to zostaw.
Aha, od niemieckiego zegara.
Tak, Karkonosze Śnieżka, zobacz. Ja pierdzielę.
Pokaż, co to jest.
Suszarka sprawna oczywiście.
Chranin te na chorach.
No to może to czeskie jest jakieś, nie wiem, może...
Chranin te na chorach. Haha, chroni cię w górach. I tu jest, po, po czesku jest, no.
To może po czesku. To może to czeskie.
Karkonosze Śnieżka. Ale czemu Karkonosze Śnieżka i po czesku?
To...
Bo przecież Śnieżka jest po polskiej stronie.
To my może my to damy Honzie, co?
No może.
Co tutaj jest, patrz.
Mosiąc.
To ja wszystko mam wybrane, bo ja to tak segreguję, ja nie mam płynu.
To jest ciekawe. Może to są czasy niemieckie jakieś, wiesz?
To ja kuźwa. A, widzisz, ja wiedziałam, gdzie ja to włożyłam. Patrz, tu jest jeszcze...
Kurczę, ciekawe.
Patrz, tu jeszcze jest niebieskie szkło.
A, więcej kobaltu.
Więcej...
Dobra, zaraz się odzywamy.
To jest jakiś kryształ, nie mam pojęcia.
Świecznik, wiesz? To jest świeczniczek, tak, do, do wklejenia świeczki.
Świetnie. I patrz, taką gwia- gwia- gwiazdę.
Zobaczcie tutaj.
Gwiazda jakaś jeszcze jest.
Z, zwiezda, rozgwiazda.
No i skrzynkę to masz sobie weźmie.
Kurde, no.
I skrzynkę możesz brać dla siebie.
Piękna sprawa. Zobaczcie.
Jakbyś chciał gdzieś mieć wieszaki. A tu jest jeszcze taki, o, widzisz, takie coś jest, ale ja nie wiem. To na pewno nie jest y, stal. Tego nic nie łapie.
O Jezu, jakie to jest ciężkie.
Patrz, jakie wieszaczki możesz tu coś wieszać.
Kurde.
Dwa są takie.
Już pokażę wam.
A to jakieś pierdoły.
O. Pierdoły są najlepsze, wiesz? Ale jakie to jest ciężkie w ogóle na filcu.
Tu masz takie... Wiesz co, to, ta zielona lampa też musiała mieć to pod spodem. Ta zielona lampa.
O.
To z kancelarii adwokackiej jakieś, cholera wie, a to tak to dobra.
Kurde, no tu biedy nie ma, to widać, że na bogato.
Biedy nie ma, tak, trzeba brać, co dają, wszystko biorę, w cholerę jasną, pakuję.
Tak jest. Pokażę Wuniu tutaj.
Tutaj są takie różne...
Dziadek do orzechów.
Ty patrz, wiesz co, ja pierwszy raz coś takiego widziałam.
A tu jest jeszcze jeden, patrz, o, ten jest chyba stary bardzo. A to? To jest do odkurzacza nasadka.
To jest... Tak.
Tak, ja taką mam, do, mo do mojego holenderskiego, no.
Masz taką? No to możesz sobie ją sprzedać.
A to jest jakie ciekawe.
To wszystko jest stare na sto procent. To jest wszystko jeszcze po moim dziadku.
Ja pierdzielę.
Takich wtyczków, tam są jakieś śrubsztaki, klucze, pierdoły.
Kurde, no.
To nie wiem, co to jest. To jest, wiesz, to jest, to są jakieś okulary były. Dla jakiegoś jubilera. Nie mam pojęcia.
No, okulary z lupą.
Jakieś... Słuchaj, wszystko co dają, ja biorę.
Dla jubilera z tego, albo do, dla numizmata, nie wiem.
Tak. Jakiś... To też nie, to też nie jest...
To wygląda na cynk, wiesz?
Cynk.
Albo znal, no. A co tu jest napisane?
Nie mam pojęcia.
Pekos. Wellner Alpaka. Czyli niemieckie jeszcze, tak.
Alpaka.
Alpaka to jest jakiś tam stop miedzi.
To są posrebrzane? Ja nie wiem, to wszystko. Ja tego nie potrzebuję.
Dawali, brałam.
Cena dwa ruble zero kopiejek.
Co ty?
Tak, no.
Swołocz.
Tak jest.
To działa. To jest, to działa.
Dobrze, będziemy dziurować.
Biurowe. Tego nie wiedziałam, jak on się tego wyzbyć, bo to nie jest to.
Rozbierzemy.
Ta latarka też działa, tylko baterię trzeba dokupić.
<laughs> Aha, no to spoko.
No, patrz, wszystko jest, a tam coś zawsze.
Jest wszystko i nic, i bardzo dobrze.
Tak, tak, proszę cię bardzo, uprzejmie, tutaj jakieś styczki.
Jakiś scyzoryk. O, z otwieraczem.
Patrz.
Fajny.
Patrz, jakie ustrojstwo. Do czegoś to komuś...
U P C! <laughs>
<laughs> Cholera, nawet nie widziałam.
To wygląda, Ewa, jak jakiś tasak Hunów. Takich ludów, wiesz, mongolskich.
Nie, to jest do ciasta, to co ty?
Nie no, ja wiem, wiem, ale stylizowane.
Tutaj też coś pisze. Nie wiem, co tam pisze.
Pokaż. O Jezu, ja chyba jestem za ślepy.
Ach, mi okulary też już nie pomagają. Masz?
Pre, Prelewkiewicz Prima? Pre, pre, ple, Plewkiewicz Prima? Nie wiem, no jest sygno, sygnowane.
To jest na pewno w tej Ząbkowicach.
Pokaż, o jakie fajne.
Zobacz, ile to kosztuje na O L X-ie. Ja patrzyłam. Ale ja nie umiem wystawiać, więc wysyłam do ciebie.
To nie jest ten? To nie jest yy, wzór, czekaj. Yy, Kora chyba.
To jest jabłko. Y,
Kora, nie? Wzór kora.
y, to jest jabłko. Nie, to jest jabłko i do tego jest y, w innym zestawie jest sześciu małych jabłuszek, ale tego tam nie było. Jest tylko to. Nie ma małych. Małych nie ma. Nie, nie, nie.
Mój Boże.
Co tam znalazłam?
A to znalazłaś co? W lesie, tak?
Tak, w lesie.
Patrzcie, po co kupować, jak idziecie do lasu i znajdujecie.
Same ciekawostki.
Kurde, piękne. A ja takie na ścianie wieszam. No.
No i...
<laughs> Słuchajcie, tak wygląda mezinarodne pakowanie na targ starości w Tychach. Tu jest skrzynia pełna e, metali szlachetnych od Ewuni i ona tu już miesiąc leży. Jeszcze się do niej nie zabrałem, ale z tego będzie osobny odcinek, ale jeszcze do tego dowalę te wszystkie silniki i zobaczymy ile, jak to zarymować, ile pieniędzy w tej skrzyni. No, nie zarymowałem. Yy, dobra, pakujemy dalej. Auto jak zwykle zapakowane po dach. Jeszcze tylko pomyję troszeczkę weków, bo przecież sezon ogórkowy w pełni.
To jest diabła!
<laughs> Nie będę cię pokazywał, Ewuniu, jak jesz kiełbę, ale Mańka pokaże, jak reaguje na kiełbę.
No chodź, no
<laughs> A to jest <laughs> nasz czeski przyjaciel Jan Matiejka. No i co robi Janek? No wiadomo, kiełba musi wjeżdżać, kurde.
Musí být.
<laughs> To jest we, wieprzowe maso, ano.
Přesně, dokladně.
<laughs> Także fajnie spędzamy wieczór i widzimy się na targu staroci.